Dziś obejrzymy wspaniałe, w pełni umeblowane, gotowe do zamieszkania bungalow w cenie o dwadzieścia siedem procent niższej niż najtańsze nieruchomości w tym regionie. A co najważniejsze, spójrzcie, to bungalow ma niezasłonięty widok na nasze łagodne Morze Śródziemne. Widok wart milion dolarów, który nigdy nie zostanie zasłonięty, nawet jeśli ktoś zechce coś zbudować z przodu, ponieważ przed nim znajduje się gaj oliwny. Lądowanie na poziom niżej i tarasami staje się coraz niższa i łagodnie opada w kierunku morza. Dajcie lajka, jeśli również zakochaliście się w tych pięknych widokach i naszym łagodnym Morzu Śródziemnym. Zobaczmy bungalow, zaczynając od wejścia. Opowiem Wam o wszystkich zaletach i wadach. Proszę, wejdźcie. Jak widzicie, mamy bardzo stylowe, w śródziemnomorskim stylu, autentyczne drzwi i od razu trafiamy do małego przedpokoju. W przedpokoju mamy szafy na odzież wierzchnią, pralkę oraz wiele szafek na różne sprzęty domowe. Z przedpokoju trafiamy do w pełni wyposażonej kuchni z granitowym blatem. Powierzchnia tej willi lub bungalowu, nazywajcie jak Wam wygodnie, zamknięta powierzchnia to sto metrów kwadratowych. Plus taras na parterze o powierzchni około sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Tam przy tarasie znajduje się oddzielny indywidualny basen o powierzchni siedemdziesiąt metrów kwadratowych. A także oddzielny taras na dachu, nawiasem mówiąc, w pełni wyposażony. Jeszcze się tam udamy i zobaczymy o powierzchni około stu metrów kwadratowych. Jak widzicie, willa jest stylowa i nowoczesna. Na dzień dzisiejszy tutaj, moim zdaniem, obiecałem Wam opowiedzieć zarówno o minusach, jak i o plusach. Brakuje dekoracji, brakuje przytulności, ponieważ właściciele tutaj nie mieszkają. Wynajmują to miejsce za sto czterdzieści euro za dobę. Od razu Wam powiem, co bym tutaj zmienił. Z plusów mamy moskitiery. Widzicie, są na wszystkich oknach. To dobrze, ale z minusów brakuje tutaj kuchenki mikrofalowej i nowy nabywca będzie musiał ją dokupić osobno. Bardzo, to dodatek stylowy, stół jadalny z drewnianym blatem i krzesłami.
Tutaj mamy wyjście na taras, a także na taras na dachu, więc jesteśmy w strefie salonu. Jak widzicie, jest ona w pełni wyposażona. Tutaj jest sofa, telewizor. Nawiasem mówiąc, co jest bardzo ważne, są, są wyprowadzenia do autonomicznego ogrzewania. Kupicie tę willę i będziecie w niej mieszkać przez cały rok. Jeśli zechcecie mieć autonomiczne ogrzewanie, wystarczy zamontować grzejniki i suszarkę na ręczniki, a także umieścić boiler na zewnątrz budynku i będziecie mieć w pełni autonomiczne ogrzewanie. Dajcie lajka, jeśli również lubicie wygodę i komfort. Nawiasem mówiąc, wszystko, co widzicie na tym wideo, i meble, i dywany, lampy, telewizor, sprzęt A G D, wszystko w pełni wchodzi w cenę tej willi. Główną zaletą tej willi jest ta przestronna taras o powierzchni około stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych z prywatnym basenem typu Infinity i niezakłóconymi widokami na morze. Ta willa jest jednopiętrowa, jednopoziomowa, co jest bardzo rzadko spotykane na północnym Cyprze, ale cieszy się dużym zainteresowaniem, ponieważ rodziny z małymi dziećmi lub osoby starsze nie chcą. Dwupoziomowe obiekty nie chcą, aby były schody, aby konieczne było wchodzenie po schodach. To nie jest zbyt komfortowe i niezbyt bezpieczne. W tej willi są trzy sypialnie i dwie łazienki. I wszystkie znajdują się na jednym poziomie. Zobaczmy główną sypialnię. W głównej sypialni znajduje się oddzielna, bardzo stylowa łazienka. Sama sypialnia, spójrzcie, jest bardzo przestronna, mimo że znajduje się tutaj łóżko dwuosobowe i bardzo przestronne szafy z antresolami sięgającymi do sufitu, a co najważniejsze, ten niezasłonięty widok na morze. Wyobraźcie sobie, Lagiba, że budzicie się w tym łóżku rano, otwieracie oczy i widzicie panoramę Morza Śródziemnego. Od razu poprawia się nastrój, a w życiu jest więcej zdrowia i szczęścia. Dajcie lajka, jeśli też Wam się to wszystko bardzo podoba. Chodźmy, zobaczymy oddzielny taras tego domu. Bardzo przestronny taras o powierzchni ponad sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, a także indywidualny basen typu Infinity o powierzchni siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Jak widzicie na tarasie położone są ceramiczne płytki z efektem postarzanego drewna. Na tarasie zainstalowano również oświetlenie zewnętrzne. Jak widzicie, na tarasie jest pergola, która chroni nas przed gorącym cypryjskim słońcem, ale część pergoli, jak widzicie, jest niekompletna, brakuje części pokrycia, w związku z tym nowy właściciel będzie musiał ją dokończyć. Jest drewniane i meble ogrodowe, są drewniane leżaki. Jest już tą doprowadzona woda, aby można było myć ten taras, a także gniazdka wodoodporne. Jako bonus ta willa ma osobny taras na dachu. Na dzień dzisiejszy jest on pusty, właściciele z niego nie korzystali. Ale jeśli będziecie mieć gości, imprezy, miejsce do opalania, można tu postawić jacuzzi. Jak widzicie, jest wiele gniazdek wodoodpornych. Taras o powierzchni około stu metrów kwadratowych, kilka poziomów. Tam jest jeden poziom, tutaj jest inny poziom, jest tu.
Osobny prysznic. A w tym miejscu mamy wszystko gotowe, aby zrobić mini kuchnię. Jest zarówno zasilanie elektryczne, jak i woda oraz odpływ. Dalej znajduje się część techniczna tarasu. Ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem to bardzo wygodne. Podsumujmy. Przytulne, w pełni umeblowane, stylowe bungalow. Zamknięta powierzchnia sto metrów kwadratowych. Bungalow ma trzy sypialnie, dwa łazienki, salon z kuchnią i jadalnią. Dodatkowo kanio jest osobny taras o powierzchni około stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, takie i taras na dachu o powierzchni około stu metrów kwadratowych. Wszystko, co widzicie na tym wideo, w tym meble, lampy, zasłony, klimatyzacja, sprzęt A G D, wszystko jest wliczone w cenę tego bungalowu. Znajdujemy się w rejonie S N T P, to najpopularniejszy obszar do zamieszkania dla Europejczyków, obywateli krajów skandynawskich i Wielkiej Brytanii, tutaj na północnym Cyprze, do najbardziej popularnej plaży w tym regionie, plaży Alagadi. Stąd do wody jest dokładnie siedemset pięćdziesiąt metrów. Ale ponieważ droga tam jest kręta, to w rzeczywistości to około półtora kilometra spacerem. Napiszcie proszę w komentarzach, czy to daleko, czy blisko. Odpowiednio, jeśli będziecie mieli samochód, to zajmie to około trzy cztery minut. Jazda od domu bezpośrednio do parkingu, parking przy plaży, do infrastruktury, czyli sklepów, aptek, restauracji, to około pięciu kilometrów. Do dwóch pięciogwiazdkowych hoteli Lexus i Acapulco, gdzie znajduje się cała niezbędna infrastruktura do wypoczynku, w tym kasyna, restauracje, bary, akwaparki, również około pięciu kilometrów. Do centrum miasta Kyrenia to piętnaście minut jazdy. Do najlepszego na północnym Cyprze klubu golfowego Corineum, trzy kilometry. Cena tej willi to trzysta trzydzieści tysięcy funtów brytyjskich. To około dwadzieścia siedem procent taniej niż kosztuje najtańsza podobna nieruchomość w tym regionie. Nie porównuję z bungalowem tego typu, który sprzedawany jest przez kilku deweloperów i kosztuje u dewelopera półtora miliona, a na rynku wtórnym, ale to około dwóch milionów funtów brytyjskich. Porównuję z najtańszymi obiektami, to znaczy nawet jeśli porównać to bungalow z najtańszym podobnym bungalow w tym regionie, to jest ono o dwadzieścia siedem procent tańsze. trzysta trzysta tysięcy funtów, wliczając wszystko, co tutaj widzieliście, w tym podłączenie infrastruktury, liczniki, zasilanie elektryczne i zaopatrzenie w wodę. Drodzy widzowie, jeśli podobało Wam się to bungalow właśnie teraz, kliknijcie w link w opisie i napiszcie do naszych pracowników, którzy szybko dostarczą Wam wszelkie dodatkowe informacje. Jeśli Wam się spodobało, pomogą zarezerwować i nabyć je.